Jestem bardzo wesoły, bo idę do szkoły, w piaskownicy dostałem bez żalu, książki niosę w tornistrze, oczy chociaż błyszczę, ale jestem pierwszak niemały.
Już niosę tornister i idę do szkoły. Mam książki, zeszyty i dziarską minę.
Pani uśmiechnięta, w klasie nas czeka. Na lekcjach cichutko, na naukę czas.
My się szkoły nie boimy, choć i praca czeka nas. Śmiało do niej dziś wkroczymy, bo nauki nadszedł czas.
Hejże, hej.
Hej, hejże, ha, każdy minę dziarską ma.
Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też. I będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz.
Nauczymy się też liczyć i poznamy cały świat. Będzie czas i na zabawę, więc jest każdy dzisiaj rad.
Hejże, ha, każdy minę dziarską ma.
W naszej klasie, w pierwszej klasie B nauka, klasa B, koleżanki i koledzy w pracy prześcigają się.
Tak przez cały locek szkolny uczyć się będziemy, chociaż trud to jest mozolny, wiedzę zdobędziemy.
Na lekcjach uczniowie nie mówią chólem. Jak chcesz coś powiedzieć, podnieś rękę w górę.
Hejże,
Hejże, hej, hejże, ha, każdy minę dziarską ma.
Dziękujemy.
Klas pierwszych ślubujemy systematycznie uczęszczać do szkoły.
Ślubujemy!
Postarać się uzyskać bardzo dobre oceny.
Ślubujemy!
Starać się używać polszczyzny bez wulgaryzmów.
Ślubujemy!
Odnosić się do rówieśników i dorosłych z szacunkiem.
Ślubujemy!
Dbać o dobre imię naszej szkoły.
Ślubujemy! Proszę pierwszej klasy gimnazjalnej licealne oblicze na środek.